Medali, bo nie wszyscy donieśli dzisiaj te medale, też zdobyta przez zawodników indywidualnie, też tylko w tym roku. Także wydaje mi się, że jest to jakiś obraz tego, co udało Wam się dokonać. A na taki sukces składa się wiele czynników. Zacznę tym razem od góry, zawsze zaczynam od uczniów. Mamy doskonałe warunki stworzone przez gminę, czyli mamy salę gimnastyczną. Mamy piłki dla każdego dziecka, bramki, praktycznie wszystko, co potrzebujemy. Doskonale się nam współpracuje ze Szkolnym Związkiem Sportowym i z L Z S-ami. Reprezentowaliśmy na zawodach L Z S, Szkolny Związek Sportowy, ale przede wszystkim swoją szkołę. Doskonale się współpracuje z rodzicami, z nauczycielami i panem dyrektorem, bo doskonale wiecie, jak często was nie ma w szkole, musicie później to nadrabiać i nauczyciele razem z wami. Bartek zajął trzecie miejsce, więc otrzymuje brązowy medal. Paweł otrzymuje srebrny medal. W szachy, między innymi siostra zajęła kiedyś siódme miejsce w Polsce w Mistrzostwach Polski Przedszkolaków i co roku od, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego, drugiego roku rozgrywany jest szkolny Puchar Szachowy Goniec. Nikt go nie zdobył trzy razy pod rząd, więc on co roku przechodzi w inne ręce. W tym roku udało się Kasi zdobyć go po raz trzeci i ten puchar zostanie w rodzinie Słupskich już na zawsze. Gratuluję. Martynę Kaczerowską, Justynę Szulwic i Magdę Fafińską. Pierwsze miejsce Wioleta Winiewska. Te dziewczyny jeszcze zobaczymy dzisiaj. I zapraszam panów, którzy grali w tenisa. Ząbkowski, trzecie Paweł Fafiński. Od wielu lat odbywa się w szkole szkolna olimpiada lekkoatletyczna. Ona składa się z pięciu konkurencji. Jest to sześćdziesiąt metrów, trzysta metrów, sześćset lub tysiąc, w zależności czy dla chłopców, czy dla dziewcząt. Skok wzwyż i rzut piłeczką palantową. Zbiera się punkty z tych konkurencji i na końcu mamy mistrzów. I zapraszam. Rafał Landowski, pierwsze miejsce. Drugie Paweł Fafiński i trzecie Paweł Janicki.
Ta trójka już wie, że powinna przyjść. Zapraszam. Pierwsze miejsce Wioleta Winiewska. Drugie Katarzyna Słupska. I trzecie Martyna Kaczerowska.
Witam Was serdecznie, gorąco, młodych przyjacieli, grono pedagogiczne i zarazem nauczycieli, kilka tutaj jest. Bardzo miło i serdecznie się tutaj przebywa, dlatego że tyle zorganizowanych zostało tutaj podsumowań w różnych dyscyplinach, jak i sportowych Marek przedstawił, jak i nauczyciele w różnych dziedzinach nauki, nawet i oszczędności. To bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. W imieniu Gminnego Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych chciałbym podziękować tym zawodnikom, którzy reprezentują naszą gminę, nasz, naszą gminę na szczeblu gminnym, jak i wojewódzkim i niektórzy do szczebla centralnego. My jako Gminne Zrzeszenie Ludowych Zespołów Sportowych jesteśmy bardzo wdzięczni za współpracę, taka jaka się odbywa właśnie tutaj w szkole podstawowej. Niedawno żeśmy też byłem tutaj na uroczystości, gdzieśmy wręczyli grupie zwycięzców piłki siatkowej mistrzom województwa warmińsko-mazurskiego. Także z tego ramienia tam bardzo serdecznie dziękuję. A ci, którzy przez rok dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynasty roku szkolnego brały udział w zawodach L Z S u, chciałbym gorąco Wam tutaj podziękować i prosić o odebranie swoich statuetek. Dla Wiolety Winiewskiej podziękowanie za godne reprezentowanie gminy Lubawa oraz wybitne osiągnięcia na zawodach sportowych w roku szkolnym dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym. Dla Magdaleny Papińskiej.
Dla Pawła Papińskiego. Dla Pawła Janickiego. Dla Rafała Landowskiego. Gratulujemy im bardzo w imieniu Gminnego Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych. Równocześnie chciałbym, tych wyników sportowych nie byłoby wtedy, kiedy nie wasi tutaj wychowawcy. I między innymi chciałbym tutaj poprosić kolegę Marka Tykarskiego. Poprzeczytam treść. Podziękowanie dla Marka Tykarskiego, nauczyciela wychowania fizycznego w Szkole Podstawowej imieniem Orła Białego w Złotowie za wkład pracy w rozwój sportu wiejskiego na terenie gminy Lubawa oraz osiągnięcie wysokich wyników w szkoleniu młodzieży w roku szkolnym dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym podpi- podpisał prezes Gminnego Zrzeszenia L Z S w Lubawie Benedykt Czarnecki. Chciałbym gorąco podziękować Edwardowi Waleskiemu, dyrektorowi Szkoły Podstawowej imieniem Orła Białego w Złotowie, za współpracę, promocję i rozwój sportu szkolnego i wiejskiego na terenie gminy Lubawa i równocześnie podpis prezesa L Z S. Dalej do innej szkoły, także życzę Wam wszystkim wspaniałych wakacji, obyście takie słoneczko jak dzisiaj świeci, żebyście mieli prawie przez niecałe dwa miesiące. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia po wakacjach.
Dziękuję bardzo panu prezesowi za docenienie naszych wyników sportowych i polecamy się na przyszłość. Dziękujemy bardzo. Nim oddam głos jeszcze panu Tykarskiemu, który uzupełni osiągnięcia sportowe, ale jeszcze chwileczkę cisza, dobra? Ja tylko wspomnę, że nie tylko to, są, to jest dorobek klas starszych, ale Klas starszych miał rację, ale między innymi muszę wspomnieć, przypomnieć, że jeden z pucharów, który tam stoi, to jest klas jeden trzy, który zdobył pierwsze miejsce w turnieju sprawnościowym. Także witamy pierwszych przyszłych sportowców. Także oddaję głos panu Tychelskiemu.
Widzicie osoby, które reprezentowały szkołę w największej liczbie turniejów. To są osoby, które zarówno w piłce nożnej, w piłce ręcznej, jak i lekkiej atletyce nas reprezentowały. Ale brakuje tu jeszcze jednej osoby. Podzieliliśmy się z panem Benkiem Czarneckim yy, nagrodami, które mieliśmy zakupić yy, ze szkoły, znaczy Szkolny Związek Sportowy z L Z S-em. No i jeszcze mam jedną nagrodę, brakuje tutaj oczywiście Justyny Szum, więc zapraszam. Myślę, że przez chwilę mogło być jej przykro, że nie ma jej w tej grupie i byłoby to oczywiste. Tak króciutko, żeby nie przedłużać. Jeżeli chodzi o mistrzostwa gminy, jeżeli chodzi o dziewczęta, nie wygraliśmy tylko piłki halowej, ale stamtąd też wróciliśmy z medalami i nie wygrali, nie, i bez medali wróciliśmy z tenisa. Pozostałe wszystkie turnieje to były pierwsze miejsca. W powiecie drugie miejsce w czwórboju lekkoatletycznym, pierwsze w piłce ręcznej, pierwsze w regionie w piłce ręcznej, w rejonie dopiero drugie. Mistrzostwo, mówię o tych najważniejszych rzeczach tylko, tak? Mistrzostwo województwa L Z S w piłce ręcznej dziewcząt, czwarte miejsce w Mistrzostwach Województwa Szkolnego Związku Sportowego, piąte miejsce w województwie w czwórboju lekkoatletycznym. Rafał jest mistrzem województwa L Z S w biegu na sto metrów, Paweł wicemistrzem w biegu na tysiąc metrów, Martyna była chyba czwarta w skoku w dal, ja już nie pamiętam wszystkiego tak naprawdę. I przejdę do kolejnej rzeczy. Wioleta Winiewska na zakończenie roku szkolnego, taka kropka nad i, to jest mistrzyni województwa w pchnięciu kulą z hali, wicemistrzyni w pchnięciu kulą ze stadionu, brązowa medalistka w rzucie piłeczką palotową województwa. I to co najważniejsze, na zawody krajowe pojechała do Łodzi. Są to takie nieoficjalne Mistrzostwa Polski. Tam zdobyła złoty medal, pierwsze miejsce, gdzie rywalizowało ponad siedemdziesiąt zawodniczek, a w całym kraju prawie tysiąc. Tylko najlepsi przyjechali do Łodzi. Będzie nas reprezentowała pierwszego września, znaczy nie tylko naszą szkołę, ale nasz kraj, na zawodach międzynarodowych w Warszawie. Nagrodą, która wygrała, oprócz jakichś drobnych upominków, jest wyraz, wyjazd chyba bodajże tygodniowy do Paryża, więc fajnie by było, żeby nam opowiedziała później, jak wróci. Ja bym chciał w tym miejscu podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, paniom woźnym, którzy pomagają również piłki z boiska zbierać, paniom z jeden trzy, które przygotowują was od najmłodszych lat, nauczycielom za wyrozumiałość i za wielką cierpliwość i życzliwość panu dyrektorowi, a przede wszystkim wam za bardzo fajnie spędzony czas w takiej formie sportowej. Dziękuję bardzo.
Ten uścisk dłoni jest dla wszystkich, a składam ich na ręce tych przedstawicieli. Dziękuję bardzo.
Wszystkim. Czy są pytania? No jeżeli nie ma, to do usłyszenia jutro.